Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Łysy, oto i kolejny Seven Days To Die luźne granie. No i dzisiaj tak, jak widzicie, jestem w zupełnie innym miejscu, w ogóle mam jakąś bazę, zaraz wam wszystko wytłumaczę. Ładnie słońce sobie wstaje, cześć słońce, jak tam życie. No dobra, więc wszystko wam opowiem. Ogólnie, nie ten klawisz, ogólnie ostatni odcinek był tutaj, a my jesteśmy tutaj. No i dlaczego tak się stało? Dlatego, że nagrywałem pod rząd jakieś trzy odcinki, chyba tak, i oby trzy, oby trzy, hehe, e, nie nagrał się dźwięk. Właściwie całe audio się nie nagrało. Ja zawsze audio nagrywam w dwóch programach, czyli w tym, co nagrywam ekran, i w osobnym programie. Na wypadek tego, jakby jakiś tam program nawalił, jednak w żadnym się nie nagrało, więc myślę, że to od mojego mikrofonu, który mam nadzieję, że już będzie dobrze działał. Mam taką nadzieję, bo ogólnie już powinien być czwarty odcinek, jest trzeci, więc opowiem wam tak szybko, co my robiliśmy. Byliśmy tutaj, stąd poszliśmy tutaj, tutaj przespaliśmy jedną noc, później poszliśmy tutaj, przespaliśmy jedną noc i wróciliśmy tutaj i tutaj się rozbudowaliśmy. Jednak to wszystko jest nienagrane, znaczy jest nagrane, ale bez dźwięku, więc już nie chciałem się w tym bawić. I tak, pewnie widzicie tutaj taką niestandardową liczbę trzydzieści dwa jedzenia dla konia. No trochę trudno znaleźć chyba w skrzynce taką liczbę. Już wam wytłumaczę, dlaczego tak się stało. Fajny błąd. Kiedyś sobie wbiłem na save, no i miałem w plecaku oczywiście e, ładnie e, jedzenie dla konia, nie? No i biorę z tego plecaka, wyciągam, kładę sobie do ekwipunku i dalej zostało, więc mam jakby już podwoiłem. No i dobra, i tak wciąż robiłem i jakoś mi się tak stało, że e, miałem kilka staków tego. A później logłem znowu i pojawiło się trzydzieści dwa, więc błędy tej gry są coraz fajniejsze, jej w ogóle. No dobra, a w takim razie to jest nasze, właśnie, zamiast ja wam pokazać naszą bazę, gdzieś tam lecę, ja to jednak jestem w ogóle, brak kultury i tak dalej. Więc tutaj mam najwyższe jakby miejsce. Fajnie, że mnie tutaj ścięło. Tutaj jest takie miejsce ścinane. Coś tam możemy widzieć wszystkie zombiaki. Jak widać, mam snajperkę, ale nie mam już amunicji do niej. No ostatnio sobie naprawiałem snajper, snajperkę, więc właściwie chyba jest teraz stuprocentowo naprawiona, nie wiem. No i tak to wszystko wygląda z najwyższego piętra. Na razie skrzynki są prawie wszystkie puste, dlatego że nie mam w ogóle itemów. Ostatnio straciłem itemy, bo coś głupiego zrobiłem. Tutaj mamy taki prowizoryczny magazyn, który jest taki dziwny. To jest moja baza i, i tu jest tak fajnie ogólnie, bo nie jest fajnie. I tak, mogę wam zaprezentować, że mam na przykład buty, mam czwarty level i zabiłem sto osiemdziesiąt dwa zombiaki, więc to jest mój rekord życiowy, jestem z tego dumny. Królik. Królika z chęcią bym zabił, ale jak widzicie, trochę tutaj zombiaków wokół mnie jest. I nie chciałbym, one, aby one się do mnie tutaj zleciały. Więc dobra, dzisiaj jaki jest plan? Ogólnie nie ma dzisiaj planu. Dzisiaj pójdziemy tutaj. Nie wiem dlaczego, ale po prostu chcę tam iść, bo nie wiem, co tam jest. Ale co tam, może znajdziemy coś do jedzenia, jakieś picie i tak dalej, bo z tym u mnie biednie po stracie moich itemów. Zombiaki tutaj nam się nie wbiją, to jest specjalny system, dzięki któremu nasze zombiaki nic mi nie zrobią.
Tylko one są bardzo szybkie w wodzie, stwierdziłem, więc to nie jest fajne. Bardzo szybko w wodzie się poruszają. I raczej tej mojej twierdzy nie rozwalą. Jak na razie. Na razie się jeszcze nie spotkałem z czymś, żeby tam mi coś uszkodzili czy coś. Co to jest? Co tutaj jest? Bo mnie ścina, bo się to tworzy. Jeszcze tutaj nie byłem. Macie dowód, bo się generuje świat. Co tutaj? Widzę jakieś samochodziki. To jest... Okej, już wiem, co to za miejsce. Tu raczej jedzenie nie znajdę, ale może jakaś broń mi się trafi. Będę miał szczęście. Przydałoby się pierw ich wszystkich unicestwić. Dobra, ciebie pierwszego. Zginąłeś? No dobra, zginąłeś. Tutaj już nasz, nasi koledzy wychodzą. Dobra, teraz ciebie. Ciebie też. I ciebie za tobą też. Dobra, jeszcze ty. Kurde, dużo was tutaj. Tylko mi szkoda amunicji na was. Bym mógł was jakoś nożem, ale tutaj nożem dziesięć razy walniesz i tak nie zabijesz, więc to jest trochę nieopłacalne. Ło, kurde, ile itemów. Mam dużo drabiny, stwierdziłem. Mogę ten krzyż zabrać? <laughs> Nieważne. Dobra. Zobaczmy, co jest w samochodziku. Tam widzę już, kurde, zgraja wyszła z podziem. Uuu, ciekawe. No dobra. Co będzie tutaj? Szkoda, że nie mam tych... E... Nie pamiętam, jak one się nazywały. Jakieś to były bomby. One bardzo fajne były. Gdyż wtedy, gdybym do nich tam rzucił, no to by ich już właściwie nie było. Po co oni rozwalają ten murek, jak oni mogą przez niego swobodnie przeskoczyć? Dobra, nie pytam się im. Tutaj ktoś mi chce od boku wejść. No tak, wszystko się zgadza, co mówię. Headshotcik taki w plecy. Co tam? Dobra, ty też leżysz. Wy tutaj się zapchali. Co to było? Chyba nabijam level, nie wiem. Znaczy, nie wiem, co się dzieje, jak tak się trzęsie obraz, jakby coś wybuchło koło mnie. Co tam? Dobra. Wiem, że tutaj w grobach naszych są fajne itemki. Nie ma tak do gromu zamiast ciała włożyć jakiegoś shotguna. Zawsze lepiej. Albo jakieś jedzenie dla konia znowu zbagowane. Co za kamień taki? A to jest nagrobek, dobra, nieważne, nic nie mówiłem. Tutaj pewnie coś jest, ale mi się nie chce chować. Ja jako kulturalny człowiek wejdę sobie... A, dobra, nie wejdę jednak. Będę marnował amunicję. O, cześć. Mogli jakieś tutaj takie specjalne zombiaki zrobić, jakieś, nie wiem, zbagowane na tym cmentarzu, że nie wiem, nie da się ich zabić albo coś. Haha, śmiesznie by było. No wy zginiecie. Dobra. Ten pewnie zbagowane ciało ma. No, nic nowego. To wam przybliżę jeszcze, <laughs> żebyście lepiej widzieli. Hehe. Nie, przesuwaj się tak. Dobra. Taki headshotcik w plecy trochę cię wygięło, co tam?
Teraz stwierdzam ogólnie po tylu, e, po tym, że znowu tyle... Fajnie, że nie mam już amunicji, naprawdę, tyle mi amunicji doszło. Dobra. Po tylu znowu, po takim czasie, w którym znowu tutaj gram, dość długą przerwą w Seven Days To Die, stwierdzam, że te kolejne alfy są coraz bardziej zbagowane. Coś po tym, jak wyglądają na przykład takie zombiaki. To fuck, ile ich tam jest? Skąd oni się biorą? No naprawdę. Stwierdzam także, że za dużo się ich spawnuje i będę musiał zmniejszyć spawnowanie się ich. No bo przepraszam bardzo, zaraz wam pokażę, ilu ich tam jest. No sorry, ale to trochę za dużo, to jest kurde banda jak... Znowu coś wybuchło. Co oni robią? W co się bawią? Może to jakieś podziemne rzeczy są? Ja o tym nie wiem. Tak wybucha coś. A dobra, ładnie headshotciki. No ja, ile ich, jaka armia, what, co się dzieje? Ja się boję, nie, no nie wiem, czy warto w ogóle tam się wbijać, jak taka armia ich idzie. Nie, ja rezygnuję chyba. Oficjalnie rezygnuję. Nie wiem, jak, na ile ja mam ustawione spawnowanie się ich, ale przepraszam bardzo, to jest zdecydowanie za dużo. Mam nadzieję, że tutaj będzie lepiej. To jest ten domek taki, z tego co pamiętam. Fajnie, że słuchawki mi wy... Naprawdę. Dobra. Ładnie go. O, to by się upolował. Kurde, musi... No właściwie... Naprawdę, to jest jakieś... What the fuck? Jakieś niezniszczalne jakieś? Chwila, dobra, dobre ujęcie. Co? Zgiń, okej? Ej, ziom, zgiń. The fuck, co to za zombie? Co się dzieje? Co to jest za zombie? Takiego nie znam. On jest jakiś... Co się dzieje? Ja się zaczynam bać tej gry. Rozumiem, że to jest e, horror survival, no ale... Ja takiego zombiaka jeszcze nie widziałem. Dajcie... Nie, ja się boję tej gry. Ja, ja stąd idę. Kolejny taki, what the... Ja naprawdę się boję tego, tej gry. Tam jakieś, kurde, jakaś mgła. Ja pierdzielę, jak mam, ja jakiegoś horror packa mam tutaj wgranego? Tutaj zaraz będzie pewnie też stado ich. Więc możliwości tej gry. What the fuck? Co się dzieje? Jeszcze takie mega ścinki, których zazwyczaj choćby w tym regionie nie mam. Ile ich tu jest? Co się dzieje? Dobra. Kolejny zdjęty. Okej. Aż się zwiększy obroty mojego komputera. Może to coś pomoże.
Dobra. Jeden celny strzał. Dobra, dwa. Tak naprawdę to były trzy, bo to jest taki szyb... Znowu coś wybucha, ja, ja się boję. Dobra, mm, tam już idzie ich horda. Ja pierdzielę, tam już idzie ich pięćset. sto dziewięćset. Oni zaraz tutaj się wbiją pewnie. Więc powinienem się trochę streszczać. Z tym przeszukiwaniem, zabieraniem rzeczy i tak dalej. Dobra, mając nadzieję, że tu będzie latarka, tak. Dobra, na razie niech się nie wbija. Ja już się... Widzicie minimapkę? Sobie popatrzcie na nią, bo ja nie mam czasu za bardzo. Co się dzieje? Ja się naprawdę boję tej gry już. Niedługo to w wodzie będą rozwalać klocki, jak my nie możemy. Dobra, na razie chyba mnie nie widzą, nie słyszą. Na moje szczęście. Fajnie, że znowu słuchawki mi wyleciały z ucha. Jej. Co za presja. Tuńczyka sobie zebraliśmy, będziemy najlepsi. Dobra, uciekam stąd. Ile już tutaj już jest? Aż mnie ścina, no za dużo ich tu jest. Co ja wziąłem na jakiś hajden, spawnowanie się ich? The fuck. Dobra, przypuszczam, że powinienem wracać do domu, bo jest już szesnasta. Czego ja nie zauważyłem. Zdecydowanie jest ich za dużo. Koleś nie bij mnie. Nie uderzyli mnie. Może nie biją, jest ich tak dużo, a mnie nie biją. Dobra. W tą stronę. Mam nadzieję, że... Jakieś w ogóle dziwne te zombiaki, takie przejdę po, koło niektórych i nic mi nie robią, więc nie wiem. Nie wiem, co się dzieje w ogóle w tej grze. Czy to, nie wiem, to od tego cmentarza się tak zrobiło, nie wiem, wyszli z grobu? Rozumiem, że mogą mnie nie lubić, no ale aż tak. Co się dzieje? The fuck? Ja chyba, nie wiem, skończę tą serię albo coś. Nie dobijemy do piątego odcinka, chociaż żeby z jednym widzem nagrać. Bo ja się boję tej gry. Albo będę co, co odcinek zapraszał jakiegoś mojego widza, żeby się nie bać. No coś się dzieje w ogóle. Niewiarygodnie mocno mnie ścina. A mogę wam przysiąc, że gdy nagrywałem te poprzednie filmiki, to mnie aż tak mocno nie ścinało. Dopiero jak mi się generował jakiś teren i naprawdę miejsca, w którym było bardzo dużo zombiaków. Ale ta horda to nie wiem, skąd się wzięła. Dobra. Chyba teraz mamy mały czas na to, aby tutaj okraść kościół. Ta, trochę tak niefajnie kraść, okradać kościół, ale co tam w trumnach zawsze shotgun. Dzięki.
Dzięki. No szybko zaraz ta horda przyjdzie i wtedy nie będzie za fajnie, jeżeli coś mówię. Właściwie książki powinienem zbierać. Z tego co wiem. Nie no, to, to jedzenie dla konia to już mam na tyle dużo, że naprawdę bym podziękował. siedemnasta, kurde. Zamiast to zbierać, już powinienem uciekać. Dobra, na razie tego nie zbieram. Shotgun, dobra. Uznajmy, że w tamtych skrzynkach nic nie ma. E, tak naprawdę tam pewnie jest wyrzutnia rakiet i inne takie bajerki, ale wiesz co tam. Dobra. Mamy siedemnastą, więc raczej zdążę, bo tutaj już jest moja woda. Więc znaleźć śpiwór, ja pierdzielę. Dzisiaj miał być to cel w ogóle naszej podróży, takiej malutkiej. Czyli wyjście po śpiwór. Kolejna horda, nie wiem skąd, w jakimś lesie bierze się zombiaków. Nie wiem, czy one idą w jakim, idą do, do mnie, bo wyczuwają, że ja żyję, a oni nie. Nie chcą być gorsi, więc chcą mnie zabić. O kurde, dobra. Na razie im nic nie będę robił, bo nie wiem, czy mi się to opłaca w ogóle. One zaraz będą za mną pływać. Dobra. Zombiaki nie powinny ginąć od sz-, tylko i wyłącznie strzału w głowę? Nieważne. A pierdziele, co tutaj się dzieje? Tam całe życie ten królik sobie kica. Naprawdę? Dobra. Nie! No kurde, wypadła mi słuchawka z ucha. Tamten się zbagował zombie. Ta alfa naprawdę jest bardzo zbagowana. Zaraz tu jakiś kurde... Ja pierdzielę. Zaraz ginę, zaraz ginę. Fajnie, zginąłem. I zaraz będzie noc. Dobra, fajnie, straciłem te itemy. Nie, wiecie co, jak pojawi się kolejny odcinek z tej serii, to muszę wam powiedzieć, że raczej się nie pojawi, bo ja za chwilę naprawdę... Mi szybko w takich sytuacjach nerwy puszczają. Wiecie, co się wtedy dzieje? Wtedy ja włączam takie fajne cheaty w takich grach. Na przykład jakiś tam, na przykład choćby w Minecrafcie e, Game Mode, e, w tej grze to będzie e, jakiś in... Jakim cudem on mi rozwalił deskę, która jest właściwie w wodzie? I jakim cudem oni mi tutaj rozwalają bloki? Nie, ta gra naprawdę staje się coraz bardziej zbagowana. Albo, nie wiem, jak chyba nie wytrzyma psychicznie, jak tak dalej pójdzie. Ta, rozwalaj mi to, rozwal mi pochodnie, rozwal mi jeszcze coś. Fajnie będzie. Co ogólnie ja chciałbym wam przekazać. Nie wiem, jakim cudem mam osiem F P S ów teraz, dziewięć.
Przepraszam bardzo, dziewięć. Jeśli oni przez nas mi rozwalą tą blokadę, no to ja naprawdę przestaję grać chyba w tą grę. Chyba że jeszcze jest inna sprawa. Ja nie przestanę grać, ja się tak szybko nie poddam. Ja jestem osobą, która tak szybko się nie... Jakim cudem jest tyle zombiaków tutaj? Widzicie, co się dzieje właśnie na dole? Nie ma nocy, nie ma jeszcze godziny, w której zaczynają biegać i nadmiernie się spawnować, bo jest noc. A jest ich tyle. Jak to wytłumaczyć? Nie wiem. Chyba się nie dowiem. Muszę zobaczyć, jak wygląda ten mur, czy on w ogóle noc mi przetrwa. Przez najbliższe dni myślę, że Seven Days to Die nie będzie się pojawiać. Dlatego, że będę chciał tutaj jakoś coś rozkminić, nie wiem. Zobaczymy, czy będę w ogóle tutaj grał. Bo mam no, na tą chwilę bardzo, no po prostu dosyć tej gry. Jeśli tak ma tutaj wyglądać to i taka liczba z, w ogóle tych mobków tutaj jest, no to naprawdę przepraszam bardzo, ale e, granie tutaj chyba nie ma sensu, ale tak jak mówiłem, nie będę szybko się poddawał. Postaram się coś tutaj wykminić. Postaram się coś tutaj zrobić, mam nadzieję, że coś mi się uda wykminić. Mam taką nadzieję, mam nadzieję, że wy też macie taką nadzieję, a jak na razie tutaj nic się na to nie zapowiada. Na tą chwilę wygląda sprawa tak, że zombiaki nawet rozwalają. Opowiem wam, co się dzieje. Może ktoś nie zauważył, ale nagle spawnuje się pięćdziesiąt razy więcej zombiaków. Dwa. E, zombiaki zaczęły inaczej wyglądać, co jest trochę dla mnie dziwne. Trzy. Jakieś błędy mi na konsoli wyskakiwały. Jak się włącza konsolę? Tutaj. Jakieś tutaj błędy mi się... Ja nie klikałem T, bo tak się otwiera konsola. E, aż samo mi się to otworzyło, bo jakiś błąd wyskoczył, więc naprawdę nie wiem. Zombiaki rozwalają bloki w wodzie. E, co jeszcze? Mm, jeszcze, jeszcze... A, zombiaki rozwalają dla mnie drzewo, które i tak mi nie dadzą, bo nie zabiją. Trzy, nagle mam jakieś niewiarygodnie wielkie spadki F P S-ów, czego wcześniej nie miałem. Cztery, właśnie zginąłem i z powodu błędów gry, gdy zginie się w wodzie traci lub lognie, traci się wszelkie itemy. Cztery. Jakieś cztery, cztery jest takie, że nie mam nic, nawet nic do jedzenia, po prostu nic, mam buty. To jest jedyna rzecz. I jakieś w ogóle trzęsienia ziemi mi się tutaj dzieją, czego wcześniej nie było. W ogóle teraz, widzicie? Trzęsienie ziemi mi się robi. Ale wtedy były mocniejsze, więc ja naprawdę nie rozumiem tej gry. Może wy wiecie, od czego to jest, możecie mi napisać w komentarzach, ale no, oni mi rozwalają... A, dobra, wiem, jak oni mi rozwalają. No dobra, to możesz sobie rozwalać. Sobie to pozabieram. A. No i bloki przede mną uciekają. Kolejna sprawa. Dobra, więc ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się nie spodobało, bo mi się bardzo nie spodobał dzisiejszy odcinek. I naprawdę jestem zdenerwowany trochę, ale będę musiał przemyśleć, czy będę grał tutaj. Ale chyba aż tak szybko się nie podam. Zrobię z nimi wojnę. Oni jeszcze o tym nie wiedzą, ale się dowiedzą. Więc mam nadzieję, że zostawicie kciuka w górę, za co ja wam z góry już dziękuję. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia w kolejnych filmach na moim kanale. Yo!